Nie dało się oszacować terminu awarii.
There was no way of knowing when Titan was going to fail, but it was a mathematical certainty that it would fail.
Jednak ta była nieunikniona.
Stockton saw an opportunity to restart tourist vessels to Titanic.
Stockton zwietrzył okazję, by wznowić rejsy do Titanica.
Stockton fully believed in what he was doing and that it would work.
Był święcie przekonany, że się uda.
He wanted fame
Chciał rozgłosu.
to fuel his ego.
Karmił swoje ego.
Fame. I have no desire to die.
Ani myślę umierać. Dostrzegam, jakie to ryzyko.
I thought Stockton was borderline psychopath.
Uważałem go za psychopatę.
How do you manage a person like that who owns a company?
Jak opanować takiego szefa? Nie robiłem nic bezpieczniejszego.
One of the safest things I ever did. Nobody spoke up.
Wszyscy milczeli, bo ich zastraszył.
They wouldn't ruin somebody's life.
Stockton said Bonnie is going to be our next lead pilot.
Bonnie zostanie nową pilotką. Jestem księgową, ty świrze.
Are you nuts? I'm an accountant.
Nie dam nikomu umrzeć. I kropka.